Dobry wieczór Państwu. Naprawdę wzruszająca jest Wasza obecność w tej sali, bardzo wzruszająca i ważna dla mnie. Ja sobie zdaję sprawę, że jestem tylko nikłym substytutem mojego męża. To byłoby Wam na pewno milej, gdyby on tutaj mógł z Wami rozmawiać. E, chciałam pokazać Państwu film i już właśnie chciałam powiedzieć, że prześladuje mnie jednak pech, ale widzę, że może się uda jednak to zrealizować, bo jest to piękny film, film poświęcony naszemu wyjazdowi do Smoleńska, który mojemu drugiemu z kolei wyjazdowi, w którym postawiliśmy na miejscu tragedii krzyż i tablicę poświęconą pamięci osób, które zginęły dziesiątego kwietnia.
Może się uda jeszcze.
Czy możemy?
Tak, ale o ciszę bym prosił, bo głośniki nie są najwyższej jakości.